Słuchajcie, nie dajcie się ponieść tej funky muzyce, ponieważ dzisiaj nie będziemy tańczyć. Dzisiaj będziemy ciężko fizycznie pracować. I mówiąc ciężko fizycznie pracować, mam na myśli najcięższą fizyczną pracę, czyli zostawienie łapki w górę pod tym filmem, zostawienie komentarza pod tym filmem i najlepiej zasubskrybowanie kanału, jeśli tego nie robicie. A dzisiaj będziemy remontować hotele. Dokładnie nie przesłyszeliście się, House Flipper, tylko w wersji hotelowej. No i zobaczymy, o co dokładnie w tej grze chodzi. Oprócz gołębia i dużo lepszej grafiki niż House Flipper. No to trzeba przyznać, grafika jest zdecydowanie dużo lepsza. Okej. Obstawiam, że to jest nasz hotel. Ogólnie to jest to wersja demo, z tego co zdołałem się przyjrzeć, przynajmniej tak się gra nazywa, Hotel Renovator Demo, więc prawdopodobnie mamy po prostu jeden hotel do zrobienia. W pełnej wersji prawdopodobnie będą też inne hotele, ale póki co to gro. No okej.
It looks like we have an uninvited guest.
Chwila, czy ta gra nie powinna być po polsku? Mam ustawiony polski język. Gdzie jest polski język? To jest polska gra, <laughs> come on! <laughs> Czemu jest po angielsku? Dobra, musimy złapać kurczaka. To jest podstawowa rzecz, którą się robi podczas każdej renowacji hotelu. Dzień dobry. F?
Yay! I didn't think you'd be able to do it, to be honest.
Wow, złapałeś kurczaka, okej.
Now we have to get rid of her. Throw her out the window in the hallway.
Gdzie jest ciężka fizyczna praca? Ja chcę ciężko fizycznie pracować.
She'll like the fountain.
Gdzie my ją mamy? Throw her out of the window? Co? Oni mi... Nie, no nie... Kurczaki potrafią latać, prawda? Kurczaku, proszę udowodnij, że potrafisz latać, okej? F? Co ja mam tu zrobić? Jak mam go wyrzucić? Q, E, R, F, Z, X, C, D. O, jest F. Dobra, kurczak potrafi latać. Tym się nie musimy martwić. Bardziej martwi mnie fakt, że ten hotel to potrzebuje przynajmniej jakiejś myjki ciśnieniowej.
Welcome to the demo version of Hotel Renovator. We're so glad you've joined us.
W ogóle ostatnio graliśmy w gierkę z myjką ciśnieniową.
Sorry about the hen. Nobody invited her.
Zapraszam do obejrzenia.
As you can see, the hotel is in disrepair. We need to put a lot of work into it, and yet we already have guests waiting to stay here.
Okej, musimy bardzo dużo pracy tutaj w to włożyć. Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Z tego, co powiedziała nam miła pani, to jako że ten hotel jest w takim okropnym stanie, to
The crew will be filming a music video for an up-and-coming rock star. It might be difficult to impress them with a one-star interior, but limitations stimulate creativity, as some people like to say.
jakaś ekipa filmowa chce nagrywać teledysk w którymś z tych pokoi. Room 101. To jest Room 101.
Bear that in mind and go to room 101.
Open the door.
I ekipa filmowa chce tutaj kręcić teledysk?
Wow. Who would have thought that it would be us inheriting this hotel from our grandpa?
Okej.
We always stayed in this room during our visits.
Musimy usunąć śmieci i wynieść wszystko, co zasłania podłogę i wszystko, co zasłania ściany. Czyli oni tu będą kręcić teledysk po prostu bez żadnych mebli. Okej. Czy możemy podnieść to łóżko? Musimy chyba, będzie trzeba chyba to po prostu powynosić. Dobra, zacznijmy od czegoś w stylu śmieci, prawda? Tu w ogóle chyba są nawet... Chwila, przytrzymać prawym. Aha, jest opcja Remove Tool. Czyli możemy... Ile wiór? Możemy sobie po prostu to wszystko... Okej. Okej. To było... Niespodziewane. Czyli musimy tutaj tym łomem, nie musimy nic wynosić, wystarczy, że po prostu walniemy łomem w item i ten item się będzie rozwalał. O, tu jest w ogóle jakaś pizza. Czyli tak, niszczymy to wszystko. Grzejniki też? Grzejniki też. Grzejniki, krzesła i prawdopodobnie też wszystkie panele i wszystko, co jest w tym pokoju. Gdyby tylko rozbiórka ścian i podłóg była taka prosta, to biedni Zio i Agu już by mieli dawno wyremontowane mieszkanie, ale niestety no, tak to nie wygląda, niestety. Żeby tak wiecie, łomem walnąć, pyk i ciach, koniec. Jak w Minecrafcie. <laughs> W ogóle jak zacznę klikać bardzo szybko, to wchodzimy w ogóle w nadprzestrzeń czasową. Patrzcie na łom. <laughs> Okej. To na pewno wymaga <laughs> poprawy. Słuchajcie, czy ja nie mogę jakiejś ekipy remontowej zatrudnić? W sensie ściany już mam prawie że ogolone. Podłoga też już prawie. Tylko... To tak wolno mi idzie. Ja bym to wolał zrobić naprawdę jakoś w jakiś szybki sposób. Chwila, nas tu nie było, prawda? Jak wyglądał? <laughs> To ja tu wolę nie wchodzić. Zajmijmy się ścianami. Chwila! Jak przytrzymam. A ja tu się męczę, jak tu można się po prostu zamachnąć i rozwalić pół ściany za jednym zamachem. Come on! <laughs> To było takie proste. O, come on! <laughs> Okej. Czy ja wszystko zrobiłem? Wszystko zrobiłem. Teraz tak, wyczyść pozostałości, czyli musimy te śmieci prawdopodobnie stąd wynieść. Tylko jak? Czekajcie, przy okazji może ogarnijmy też sufit. Skoro już potrafimy się zamachnąć mocno, zróbmy, żeby było czyściutko tutaj. Pyk. Pyk. I tutaj pyk. Pyk, pyk. No dobra, jak posprzątać to wszystko? Aha, jest opcja Clean Tool. Proszę bardzo. Czy możemy też się mocno... My to odkurzaczem wciągamy? Znaczy, gościu, nie żeby coś, ale jeśli chcesz mieć zepsuty odkurzacz, to właśnie w ten sposób robisz zepsuty odkurzacz. Jakby takie rzeczy się raczej do worka pakuje, wiecie, a nie do odkurzacza. Come on, ja już tak dwa odkurzacze kiedyś spaliłem. Okej, odkurzone, wysprzątane. Musimy teraz zrobić ściany i podłogę. Chwila, czym? Aha, podłogi i ściany, zobaczcie, dobra. Co my tu powinniśmy zrobić? Tapeta, jakiś wzór, ceramika. Wzór? Klik. Uuu. Tylko jaki by tu wybrać? Te mamy zablokowane. Może taki zwykły? To trochę dziwnie wygląda, no ale powiedzmy. Dobra, zróbmy taki brązowy. Czy możemy to... A, możemy po prostu rysować. Hej, to mi się podoba. To mi się nawet podoba, powiem wam. Proszę bardzo. Mamy ta... Czy to zrobiłem? O! Jest nawet animacja! Come on! Dobra, ta ściana może być właśnie w ten sposób. Ta ściana też może być w ten sposób. Proszę bardzo. O, a dwie pozostałe ściany zrobimy w inny sposób. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja myślałem, że oni tu będą jakiś teledysk kręcić właśnie w takim starym hotelu, a nie chcą tu chyba mieć wszystko ładnie zrobione. Pyk. Pyk. A pozostałe ściany zróbmy może w jakiś... Może jednolity wzór. Na przykład... O, mam tutaj szary kolor. Proszę bardzo. Jak pokryjemy wszystko ładnie szarym kolorem, to będzie to jakoś wyglądało, czy będzie paskudnie? Proszę bardzo. Proszę bardzo. Aha, nawet nie możemy tutaj... A, możemy. Pyk, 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 pyk. Okej. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. I pyk, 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 pyk. Została nam ta ściana. Możemy ją spokojnie tutaj snake'iem wypełnić. Pyk.
Ten fragment tak samo, ten fragment tak samo. I korytarz w sumie też możemy zrobić na szaro. Nie zależy nam, prawda? Cała ściana, bla, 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 bla. Pewnie też jest jakiś sposób, żeby ją całą wypełnić, ale jakby <laughs> nie jestem w tym za dobry. Chwila, Q i E. Ja jakby rozumiem, że łazienkę zostawiamy, prawda? Łazienka nas kompletnie nie interesuje. Czy da się jakoś jednak ten sufit tutaj pomalować ładnie? Chyba niekoniecznie, co? A może jak tak zrobię? No dobra, skupmy się teraz na podłogach, proszę bardzo. Zwykłe panele czy zwykłe... Nie no, w hotelach są dywany z reguły. Zróbmy jakiś ładny dywan. Niech będzie zwykły brązowy dywan, proszę bardzo. Będzie pasował i do ścian, i do drugich ścian. Proszę bardzo. Podłoga zrobiona, ściany zrobione. Co teraz? Co teraz? Dajcie mi jakąś kolejną misję. No całkiem ładnie to wygląda, zobaczcie. Wystarczyło tylko ściany wyremontować i wygląda już jak ładny hotel, tylko meble potrzebujemy. Goście już niedługo przyjdą, otwórz hotelową apkę, żeby zobaczyć, jak dużo przychodzi. Chwila, co? Hotelowa apka? Oto? Booking? Okej, Henry Richardson i Carl Jacks. W takim razie musimy chyba dodać tutaj jakoś łóżko? Jak to zrobić? Aha, Open Furniture Tool, czyli meble. Meble, cleaner, floors, furniture. Dobra, potrzebujemy tak, dwa krzesła, dwa łóżka. Gdzie tu są łóżka? Jest łóżko. Łóżko, łóżko, klik. Tanie łóżko. Aha, tylko takie możemy. Czy możemy obracać? O, w ten sposób. Proszę bardzo. Mamy jedno łóżko tu, a drugie łóżko tu. Proszę bardzo. Co dalej? Dwa krzesła. Proszę bardzo. Dwa krzesła niech sobie stoją tutaj przy stoliczku w rogu. Jest jedno krzesło. Jest drugie krzesło. Dobra. Stolik. One table. Proszę bardzo. Table. Taki wielki? Chyba tak. No dobra, w takim razie ustawmy go tu. Pyk. Będziemy musieli jakoś poprzesuwać te rzeczy. Potrzebujemy tak, add storage, czyli musimy mieć jakąś szafkę, żeby oni mieli co gdzie trzymać. A tu? No, na razie to jest nasz pierwszy pokój hotelowy, come on, nie musimy się jakoś specjalnie starać. Lampa.
Lampa jedna. Niech sobie może stoi tutaj. Stojące dekoracje. Co? Czego oni ode mnie chcą? Stojące jakaś Budda. Mamy tylko Buddę? Nie, mamy miskę na rzeczy. Proszę bardzo, miseczka. Kolejnej miseczki nie potrzebujemy, Buddy nie potrzebujemy. Wszystko jest niedostępne. O, jest antyczny zegar. Da się na parapecie postawić? Nie da się na parapecie postawić. W takim razie pyk. Czy jest coś, co można na przykład... O, książka też się przyda. Czy jest coś, co można na ścianę powiesić? Otwarty magazyn też niech będzie. Pyk. Klasyczna książka niekoniecznie. Water pipe? Może nie. Proszę bardzo, niech będzie książka. I ścienne dekoracje jeszcze chcą, żebyśmy zrobili. Ścienne dekoracje. Lustro. Obraz. Obraz z rowerem. Niech będzie. <laughs> O nie. Czy my zabukowaliśmy gości i teraz, gdy już ci goście za chwilę będą, to każesz nam się zająć łazienką? Dobra, damy radę, prawda? Damy radę. Niszczymy wszystko, co tu było. Wszystko. Ręczniki. Chwila, my to możemy zrobić szybciej. Bum. I bum. I bum, bum, bum. To. Czy my tu musimy wszystko usuwać, czy mogłem zostawić sobie niektóre rzeczy i dało się jakoś umyć albo coś? Chyba wątpię, co? Pyk. Dobra, sprzątanko. Proszę bardzo. Sprzątanko, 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 sprzątanko. To wszystko proszę bardzo, okej. I potrzebujemy teraz jakieś płytki. Więc podłogi, na podłogach mogą być... Kamienne możemy zrobić. Zróbmy w takim razie kamienną łazienkę, taką ładną. Nie wiem, czy będziemy mieli wystarczająco pieniędzy. Mam nadzieję. Galaxy Granite. I potrzebujemy teraz ściany. Ściany też możemy zrobić z kamiennych płyt. Chwila, gdzieś tu mieliśmy ten taki ładny Galaxy Granite, właśnie, dokładnie. Zróbmy całą łazienkę właśnie w takim może ładnym galaktycznym granicie. Proszę bardzo. Jak to ładnie wygląda. Pyk. Tu wszystko zrobione. Tutaj wszystko zrobione. I po tej stronie... O, proszę. No i jeszcze sufit został. Sufit myślę, że możemy pomalować na jakąś zwykłą, białą farbę. Proszę bardzo. Pyk. No i zostały nam mebelki. W takim razie potrzebujemy mieć tutaj tak, prysznic, shower. Musi być najzwyklejszy, najtańszy, jaki może być. Proszę bardzo. Potrzebujemy toaletę. Proszę bardzo, toaleta też raczej bez szału. Jaka ta łazienka jest w ogóle ogromna. Spójrzcie na to. Widzieliście kiedykolwiek taką hotelową łazienkę? W każdym hotelu, jakim byłem, ta łazienka była o taka. O takie coś, może malutkiego. Dobra, mamy toaletę. Co jeszcze? Wash stand, czyli rozumiem, że umywalka. Umywalka może niech sobie jest blocked by other furniture. Co? Co tu przeszkadza w tej umywalce? Gdzie to mam postawić? Postawmy może... To musi... Gdzie to ma być? Dobra, musimy zwykłą umywalkę postawić, bo coś tu się strasznie dziwnie chyba buguje. Proszę bardzo, wstawmy to. Potrzebujemy storage. Czy tu jest jakiś storage? Storage, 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 storage. No tu mamy szafę wstawić do łazienki? Nie możemy wstawić szafy do łazienki. Wstawmy taką półkę. I potrzebujemy łazienkowe akcesoria, czyli proszę bardzo, perfumy, woman's perfume, a gdzie jest? O, proszę bardzo, woda kolońska. Krem chyba niekoniecznie. Kubek by się przydał. Płyn do dezynfekcji oczywiście w dzisiejszych czasach, proszę bardzo. Płyn może do... Da się tutaj wejść? Nie da się tu wejść? Dobra, o, na tej półeczce możemy postawić, proszę bardzo. Płyn. Czy są jakieś ręczniki na przykład? Soap dispenser. O, jest ręcznik, ręcznik, ręcznik. Ręcznik jeden. Ręcznik drugi. To będą dwie osoby z tego, co pamiętam. Jakaś pomadka. To chyba nie, to chyba nie. Perfumy. No dobra, niech jakiś krem tutaj będzie. Chyba że się go tu nie da postawić. Na umywalce. Zostało coś jeszcze. Tego nie. O, mydło, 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 mydło. Pyk. Pyk. Mydełko. I jedna rzecz została. Papier toaletowy niech sobie stoi na kibelku. Proszę bardzo.
Jeszcze... O, to tyle? To tyle! O nie! Szybko! Nasi pierwsi klienci. Zamykamy drzwi. Zamykamy drzwi. To jest nasz pokój hotelowy, proszę bardzo. Będą mieli problem mały, gdy tutaj przyjdą. Halo? Drzwi? Halo, drzwi? Aha! Dobra, dobra, to nie drzwi. Musimy wejść do tabletu. I co mamy zrobić? Booking up. Pyk. Klik. Mamy tutaj coś nacisnąć? Apply changes? Ja nie wiem, co tu się dzieje. Plus, plus, add. Aha! W ten sposób. Pyk, pyk. Apply changes. Ok. Wyglądają na usatysfakcjonowanych. Wszystko dzięki tobie. Ja przepraszam bardzo, ale czy to jest... Czy to na pewno tak ma to wyglądać? Czy ja utknąłem w tym pokoju, czy ja mogę z niego wyjść? Chwilę, ja tu próbuję wyjść, a mam niewykonane rzeczy. Musimy dodać sofę. W takim razie szybko dodajemy sofę naszym ziomeczkom, kolegom, przyjaciołom tutaj. Proszę bardzo, macie sofę. Musimy dać jakieś roślinki. Roślinki też spoko. Roślinki zaraz będą. Proszę bardzo. Postawimy tu roślinkę jedną. Tu roślinkę drugą. Tu roślinkę trzecią. I tą dziwną roślinkę może... O, ta roślinka jest mniej dziwna. Proszę bardzo, pomiędzy nimi. Nie mają szafek nocnych, to nic. Proszę bardzo, to jest mój pierwszy dzień w hotelu. Ja nie mam pojęcia, co się dzieje. Add entertainment. Czy to chodzi o telewizor? Czy my możemy telewizor na ścianie powiesić albo coś? Smartfon. Niech mają smartfona, nie wiem po co smartfon hotelowy, ale proszę bardzo. Gotowe. Open end day up. Open end day up. Proszę bardzo. Tablet. End day. Ale my ich nawet nie widzieliśmy w tym pokoju, czy oni tutaj przyszli, czy nie przyszli. Są nieusatysfakcjonowani, nie podoba im się, ale zapłacili. To jest chyba najważniejsze. Aha! I musimy posprzątać po nich, dobrze rozumiem? Chyba nie, wszystko jest w porządku. A, nie jest w porządku. Trzeba wysprzątać pudełka po pizzy. Nie wiem, który z nich jadł pizzę tutaj na kibelku, ale widocznie tak się działo.
Dear player, thank you for completing the demo version of our game. Don't forget to share your feedback on our Discord channel and by filling in the survey.
A jak wyjdziemy?
We hope you're just As excited about the full game as we are.
Czemu nie mogę wyjść?
Next time you will have a big star to host, so pay attention to the Hotel Renovator Prologue announcement.
Przypadkowo zamiast uprać pościel sprzedałem całe łóżko. To nic, zdarza się najlepszym, kto nie prowadził hotelu i przypadkowo nie sprzedał łóżka, zamiast wymienić pościeli, niech pierwszy rzuci kamień. Kolejna pizza, kolejne smutne jedzenie pizzy pod prysznicem. Nasi koledzy muszą być bardzo tutaj smutni. Co to jest? Śmieć jakiś? Tutaj mamy butelkę, mamy kolejną butelkę, mamy coś i coś drugiego. Okej, czyściutko, proszę bardzo, wszystko perfekcyjnie, czy mogę wyjść? Wypuśćcie mnie! No cóż, moi drodzy, jako że utknąłem w tym pokoju, prawdopodobnie dlatego, że jest to wersja demo, to to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek i to by było na tyle na razie, jeśli chodzi o tą gierkę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że moje umiejętności meblowania pokoi hotelowych zdały egzamin. A póki co, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie i cześć!